Dzień dobry. Ploty, ploteczki ze świata edukacji muzycznej slash muzyków slash y, kuchnia Facebooka. Na jednej z grup zawrzało. No taka jakby czara goryczy się przelała. Czyli ktoś wrzucił y, film, który zaraz wam zaprezentuję, y, z animatorem muzyki dziecięcej prezentującą jakąś tam piosenkę i układ taneczny do niej. Z opisem, kiedy przestaniemy milczeć, my, muzycy, edukatorzy muzyczni i e, przyznamy otwarcie, że to jest nie w porządku. To jest w ogóle moja pierwsza myśl, bo chciałabym wam zaprezentować różne smaczki, ale też je skomentować jakoś w tym odcinku. To jest ciekawe, jak ja czasem opowiadam wam na kanale różne rzeczy o tym, co to jest wartościowa muzyka, co to nie, że jak to rozróżnić, że <laughs> i ktoś ma takie, to jest niewartościowe, co ty się, co ty się znasz? A w tym samym czasie ktoś rozkłada włos na czworo i, i dyskusja toczy się na innym poziomie. I ja jestem w tym, w tych dwóch grupach i patrzę na to oczami, że mówię, muzyka poważna jest wartościowa, ten tandetny hip-hop, czy tam techno, nie, czy tam disco polo nie jest wartościowe. I ktoś mówi, tak, to jest kwestia gustu. Nie rozmawiajmy o tym, bo mylisz się, co myślisz, że tylko klasyka? A w tym samym czasie ktoś ma, ma jakby taki inny problem, że to, że to nie jest wartościowe, to jest jasne, ale teraz za mało klasyki, za mało skali jońskiej w stosunku do skali doryckiej i lidyjskiej. Mój mózg eksploduje, ponieważ scrolluję jedną grupę, potem drugą i nie wiem, jak się do tego odnieść, więc chcę wam zaprezentować na przykładzie. Pan wpuszcza do internetu pewną piosenkę o dinozaurach. Pan X mówi, basta, muzycy, edukatorzy, otwieram dyskusję. Czy możemy się do tego jakoś ustosunkować? I teraz tutaj Nadia.
Dinozaurem zostać chciałem, tak? Więc wyglądać go musiałem. Gdy go tylko zobaczyłem, na dwie nogi podskoczyłem.
To wywołuje oczywiście burzliwą dyskusję w stylu o rety, słabo mi się zrobiło słuchając tego. To coś absolutnie szkodzi dzieciom, kropka. To jest okropne. Następca Martyniuka. Bardzo, bardzo, bardzo źle, nie wierzymy w to, co się dzieje. Komentują edukatorzy muzyczni i muzycy. Natomiast y, dyskusja jest wzięta na wyższy level, ponieważ ktoś rzuca hasło, że jednak prawdziwa wartość tkwi i była zawsze wtedy, kiedy muzyka była z, przyporządkowana do strefy sakralnej. Czyli tam, gdzie był kościół i ta, tam rozwijała się wartościowa muzyka, bądź była przestrzeń do, do um, prezentowania wartościowej muzyki. Na co ktoś oburza się, że absolutnie nie, że Afro, Afrykańczycy mają to we krwi i y, muzykują od dziecka i czują swing i nie klaszczą tylko na raz, bądźmy jak oni. Na co y, strona y, przeciwna mówi, że absolutnie nie, dlaczego My wyciągamy um, afrykańskie korzenie jako coś, co jest super, albo jazz jest super, albo swing jest super. Muzyka sakralna, skala lidyjska, modalne skale, one są y, super. I e, jak to zwykle bywa, w ramach już naszej malusieńkiej grupy, jaką są muzycy i ludzie wykształceni muzycznie, którzy mają jeszcze dodatkowo jakiś taki pociąg do tego, żeby mm, oddać swoje talenty tematowi edukacji muzycznej, zaczynają się żreć wewnętrznie. Ale to nie koniec. Następnie ktoś, myślę, że roz, lekko rozładowując atmosferę, yy, dorzuca post, w którym mówi, dobra, słuchajcie, jeżeli alternatywą dla tego pana jest to, to może nie dziwmy się, że mamy no future w tym temacie. Na co okazuje się, że pan pojechał pani, która jest też na tej samej grupie. I sprawa zaczyna się zagęszczać, ponieważ pani ma wieloletnie doświadczenie w pracy z dziećmi, a pan po prostu siedzi za komputerem i klika, jak domniemuje pani, i hejtuje. Więc dyskusja jest wzięta na kolejny poziom tego, że praca z dziećmi, a tworzenie dobrej muzyki to są dwie różne rzeczy. I tak e, moim idolem jest tutaj pan, który mówi, że lubi prowokacyjne posty i dawno tu nie było takiego ruchu. E, natomiast wciąż nie ma co porównywać. Pierwsze nagranie promuje wszystkie disco polo. Drugie rozwija dziecko i już wyrabia gust muzyczny. Hmm. Hmm. I ja rozumiem, bo ja y, mam na koncie parę dobrych lat pracy w y, placówkach różnego rodzaju i żłobkach i przedszkolach. I ja wiem, że to czasem wygląda bardzo nie hmm, ambitnie. To znaczy wydaje nam się, że robimy coś niesamowitego jako, jako nauczyciele i robimy. Tak jak wy y, odkrywacie czasem, że w muzyce jest coś tam, bo producent opowiedział, że ten dźwięk nagrywał z czegoś tam i y, nagle otwierają nam się klapki. Więc to nie wygląda zawsze tak spektakularnie, jak jest, a są to rzeczy bardzo ważne. Samo to, że nawet y, tak sobie myślę w, na płytach Pomelody, jak są takie tonal patterns, czyli dźwięki do zaśpiewania, które korzystają z utworu jakiegoś, który właśnie został zaśpiewany, w sensie jakiejś piosenki. On to jest ważna, umuzykalniająca praca, której nikt nie doceni, która brzmi nieciekawie. Aczkolwiek rozumiem też pana, który patrzy na obraz całościowo, patrzy na wszystko i myśli sobie, to mnie ostatecznie nie zachęca. I szczerze powiedziawszy, to jest mój ból, który odczuwam odkąd pamiętam, że rzeczy są albo tak zinfantylizowane, że nawet jeżeli mają w sobie jakąś edukacyjną wartość, to po prostu się na to nie chce patrzeć. No a druga strona tego medalu to rzeczy, które może i wyglądają atrakcyjnie, ale czasem wyglądają atrakcyjnie, bo się świecą, a czasem, bo są nawet wykonane na całkiem spo, spo, spoko technologicznym poziomie, Ale są po prostu bezwartościowe. Więc tu rzeczywiście y, dyskusja dopiero się zaczęła, ponieważ było to porównanie de facto rzeczy z tych dwóch światów, ale to nie koniec. Nie mija doba, <laughs> kiedy odzywa się pan dinozaur, który mówi: mm, uwaga, jestem autorem piosenki o dinozaurach. Chyba chciałabym to skomentować w jakiś sposób, bo tam tyle rzeczy mnie pobudza do myślenia. Więc jest, jest autorem piosenki o dinozaurach, starał się powstrzymywać, ale mu znajomi dali cynk, że niezły roast się tutaj odbywa. Więc przez pięć lat z żoną prowadziliśmy punkt przedszkolny dla dzieci, który do, do dzisiaj świetnie prosperuje. Ukończyłem studia muzyczne. Hmm. To jest nagły zwrot akcji, bo wiecie, już wszyscy go pogrzebali, już pomyśleli sobie, no ktoś się zabiera za muzę, co, co nie ma prawa się za nią zabierać. A tutaj... Wyobraźcie sobie Państwo, że w naszym przedszkolu często pojawiała się muzyka klasyczna, muzyka poważna, muzyka ludowa. Muzyka klasyczna i muzyka poważna. O, U, A, I, A, R, U, A. Zapraszałem kolegów muzyków, którzy prezentowali wszelakie instrumenty. Odbywały się warsztaty muzyczne. Jako że mój tata miał sklep muzyczny, to starałem się przynosić różne instrumenty i je prezentować na zajęciach. Wszystko to robiłem najlepiej, jak potrafiłem na tamten czas. Z reguły na tamten czas mówiłem wtedy, kiedy wtedy było, wtedy było gorzej, a teraz jest lepiej. Wtedy było gorzej i prezentowałam muzykę klasyczną, teraz poszedł dinozaury i już wie, jaki błąd popełnił. W domu jest gitara, saksofon i instrument klawiszowy. Aha, no to skoro ma w domu takie trzy instrumenty, to w sumie może robić co chce. Gram ze swoimi dziećmi i często tworzymy własną muzykę. Wymyślamy proste teksty i melodie, dzieci w wieku przedszkolnym. Moje piosenki, które stały się potem do wyszydzenia i wyśmiania i hejtowania, są oczywiście proste, rymowane i nieskomplikowane. Natomiast głównie w tych animacjach muzycznych, piosenkach, chodzi o ruch. Czyli piosenka z układem tanecznym w celu poprawienia motoryki dziecka. I tutaj muszę zrobić przerwę. Czyli rozumiemy konieczność zapewnienia bogatego środowiska muzycznego dzieciom. Otoczenia ich bogatym, bogatą muzyką, która jest z reguły klasyką, jazzem bądź innymi gatunkami, które są po prostu wartościowe, wewnętrznie złożone i fajne. Ale kiedy skupiamy się na motoryce dziecka, czyli na tym wycinku, to możemy o tym zapomnieć. Albo nie trzeba już wtedy robić dobrej muzy. Można iść w hałę. Pan administrator wyciągnął moje animacje taneczno-muzyczne, żeby pokazać, jaka jest edukacja muzyczna. Tego nie potrafię zrozumieć. A ja nie do końca potrafię zrozumieć, jak wypuszczając muzykę dla dzieci, wszystko jedno, czy to będzie w celach tanecznych, czy do słuchania, czy do śpiewania, czy do współwykonywania, czy jako akompaniament do gry na gitarze, daje nam to prawo do tego, żeby zaliczyć się do innej kategorii niż edukacja muzyczna, czyli nie mamy wpływu na rozwój muzyczny dziecka tutaj. Jeśli już poczuliście się Państwo dowartościowani, czy możemy już zakończyć ten temat?
Nie, dlatego że to nie jest temat pojeżdżania po kimś. Ja też naprawdę nie rozumiem, ale widzę, ja widzę, że to tak działa, ale tego nie mogę zrozumieć. Jak to jest, że kiedy bierzesz coś na tapetę i zaczynasz oceniać, to ktoś się czuje urażony. Dlaczego, jeżeli mielibyśmy wziąć samochód teraz, marki, I don't know, Fiat i zobaczyć, jaki ma silnik, jak przyspiesza, jak coś tam, to dlaczego Fiat miałby się czuć urażony? No zrobił taki samochód, a on działa bądź nie działa i ma jakąś, jakąś, jakieś parametry. Jeżeli to będzie dobry samochód, no to ludzie będą go kupować. Jeżeli to będzie słaby samochód, to ludzie nie będą go kupować. My jesteśmy niestety niezdolni do tego, żeby to ocenić, ponieważ nie mamy zapewnionej od-, odpowiedniej edukacji muzycznej, ponieważ słuchamy dinozaurów w przedszkolu. Jeżeli idziemy na lunch i ktoś je maka, czy tam hamburgera, a ktoś je jakąś sałatkę i tam jest też dużo innych fancy rzeczy, bardzo y, super food, to co? Jedna osoba je to, druga osoba je to, ten, ten posiłek jest bardzo, bardzo zróżnicowany wewnętrznie, a ten nie. Czy ta osoba od hamburgera się obraża? Albo czy ten hamburger się obraża? Nie. Więc nie rozumiem do końca, skąd to, skąd to obrażanie. Ten list episkopatu kończy się tak, że jeśli coś się podoba i jest wartościowe, to to stosuję. Jeśli coś mi się nie podoba i nie ma żadnych wartości, to omijam i nie zasilam tego negatywną energią. I zgadzam się. Ja jestem chyba ostatnią osobą, która jest za tym, żeby jechać. Tak po prostu jechać, bo mi się nie podoba. Wolę tam, tam napisać, gdzie mi się podoba. Ale z drugiej strony, czy nie nadszedł taki trochę czas, żeby uświadomić sobie, że wartościowe rzeczy bądź nie, szczególnie w tym, tej puli edukacyjnej, są do zmierzenia, że to nie jest czarna magia. Staram się dużo na kanale o tym mówić, że to nie jest tak, że muzyka jest na tyle czarną magią, że to jest tylko kwestia gustu. Zawsze będzie strona taka, która skupi się na edukacji, na tej wiedzy, którą ma i chce przekazać, choć nie zawsze udolnie. I jest też druga grupa, która ma pewnie dobre motywacje, ale obiektywnie robi rzecz, która, jeśli mierzymy tylko kliknięciami, sprzedażą, to jakby wszystko jest okej. Ale jeśli już wchodzimy w pulę edukacji muzycznej, po prostu niesie ze sobą odpowiedzialność. I myślę, że z tego wynika poruszenie. I z tego wynika to, że szczególnie w świecie muzyków, którzy są w stanie bardzo szybko te obiektywne czynniki, jakimi są choćby elementy dzieła muzycznego. Jeżeli ktoś nie oglądał lekcji muzyki, to zapraszam. Jest w stanie ocenić to, z czym ma do, do czynienia i zbulwersować się nawet nie na to, że muzyka, kiepska muzyka jest. Niech sobie jest, niech sobie ktoś jej słucha. Ale kiedy nazywamy to edukacją, albo kiedy robimy to, by zaanimować, albo robimy to, by yy, przeprowadzić lekcję rytmiki, bądź by nauczyć się literek, bądź by nauczyć się ruchu, czy tam rozwijać motorykę, to nosimy już y, pewne, ja bym powiedziała, brzemię jako pedagog. Osobiście myślę sobie o takich rzeczach. Pierwsza jest taka, że temat jest bardzo złożony. Po pierwsze dlatego, że nakłada się mit gustu, czyli że o niektórych rzeczach się po prostu nie dyskutuje, więc jeżeli ty słuchasz takiej muzy, a ja słucham takiej, to trudno. I to nie otwiera nam nawet drogi do tego, żeby porozmawiać obiektywnie o jakichś wartościach. Znowu porównując do jedzenia, yy, nikt się nie, nikt się, nikt się nie obrazi i jesteśmy w stanie porozmawiać o tym bez jakiejś oceny, że ty jesz tak, a ja jem tak. Po prostu w sposób, w jaki sposób twojej diety i mojej diety się różni. Koniec, kropka. Możemy porozmawiać o tym, co ty jesz, a co ja jem. Gust. Jedna sprawa. Druga sprawa to, że edukacja muzyczna leży i kwiczy. Szkoły muzyczne są przy, przystosowane do tego, żeby robić y, wirtuozów. A szkoły alternatywne muzyczne, które mają jakieś pomysły, są niedostępne dla wszystkich. W przedszkolach, w placówkach nie pracują muzycy, tylko ludzie, którzy mają jakiś tam przedmiot do zaliczenia i, i mają jakieś tam pojęcie, ale też w domach. I to jest to, o co kiedy mnie pytają, jaka jest recepta na to, żeby się zmieniło w, w szkołach, to ja myślę sobie, że nie w szkołach jest miejsce, że my mamy odpowiedzialność, ponieważ nie zapominajmy o tym, że jednak my jesteśmy pierwszymi nauczycielami naszych dzieci. I jeżeli my zadbamy o to środowisko przez pierwsze trzy lata, kiedy one tak naprawdę jeszcze nawet nie idą do żadnego przedszkola, jeszcze się nie stykają z, z takimi postaciami, to nic się nie stanie, to nie skrzywdzi dziecka, że raz zjadło tego cukierka. Ja wierzę w to, że jest jeszcze trzecia droga, że coś nie musi być w dobrej wierze, ale słabe, ale tam jest dużo dobrej wiary, albo też jest bądź nie ma dobrej wiary, nie wiadomo, plus to jest po prostu klikalne. Uważam, że jest trochę inna droga, że jest droga jakiegoś takiego z środka. Pomiędzy tym, że chcemy, żeby to było przystępne dla dzieci, dostosowane do ich świata. Po, nie, ja nie mówię nigdy o tym, że piosenki mają być niedziecięce albo że tylko muzyka poważna. Dajmy dzieciom być dziećmi, ale dajmy im w ramach bycia dzieckiem coś super. I dobrze to widać na ilustracjach. Nikt nie mówi o tym, że dzieci, małe dzieci mają czytać Tołstoja. One mają czytać drobne książeczki z pięknymi ilustracjami, ale ilustrujemy je tak, żeby to było nie tylko dla nich przystępne, ale żeby też w pewien sposób było dla nich wyzwaniem, żeby ich mózgi pracowały, ich wyobraźnia się rozwijała, żeby, żeby dać im taką ucztę estetyczną. Bez względu na to, czy to jest książka do nauki czegoś, czy to jest po prostu historyjka jakaś, czy to jest poezja. W muzyce widzę to bardzo jasno i mam, jest dokładnie taka sama szansa, żeby nie, bez względu na to, czy będzie nam chodziło o to, żeby dziecko zatańczyło, czy zaśpiewało, czy zagrało na instrumencie, dajmy im maksymalnie wartościową rzecz, maksymalnie zróżnicowaną, maksymalnie dobrą jakościowo, Wartościową. Pisałam w słownik języka polskiego, co to znaczy wartościowe. Mający dobrą jakość, wysoki poziom, starannie wykonany, zaprojektowany. Co oznacza, że wartościowa dieta będzie bogata w składniki odżywcze, zbilansowana, odpowiednia dla potrzeb. Wartościowa muzyka będzie zróżnicowana, ba- bogata barwowo, harmonicznie, melodycznie, rytmicznie, starannie skomponowana, dobrze mm, nagrana, zmiksowana, wydana, nietuzinkowa. I myślę, że po prostu naszym dzieciom się ona należy. Bez względu na to, czy próbujemy ich nauczyć tańczyć, czy śpiewać, czy y, nauczyć ich y, alfabetu, planet, y, cyferek, tabliczki mnożenia. Jeżeli wykorzystujemy do tego muzykę, to wykorzystujemy ją dobrze, bo taka jest, taka jest odpowiedzialność zarówno twórców, jak i edukatorów, żeby takiej muzyki szukać. Długo przed dobą internetu rodzice odpowiadali za swoją jedną, dwójkę, trójkę pociech, a nauczyciele mieli zasięgi, bo ich słuchała cała gromada. I to się nie zmieniło, mimo tego, że teraz mamy internet, telewizję, która tak na marginesie popularyzuje nam właśnie disco polo. I my jesteśmy z tym okej, no bo przecież o gustach się nie, nie dyskutuje. Więc tak myślę o, o tym, że naprawdę my mamy wpływ. My, my na to, co puszczamy, co uznajemy za dobre, co pokazujemy ludziom, co tworzymy. I myślę, że to jest ważne. Czy ja się na tym kanale lekko powtarzam? Na pewno tak. Ale nie widzę innej, innego sposobu na to, żeby rzeczywistość wokół siebie zmienić, jak tylko to, żebyśmy, żeby dać wam, nam narzędzia do tego, żeby zacząć rozróżniać rzeczy dobre od złych muzycznie, bo nie obrażajmy się, tak to działa. Są dobre rzeczy i są złe rzeczy. Tak jak nauczyliśmy się odróżniać jakość ręcznie robionych drewnianych zabawek od jakiegoś czegoś z AliExpress, jak jesteśmy w stanie odróżnić dietę, to czy ją stosujemy, to jest inna sprawa. Ale odróżnić. Jak jesteśmy w stanie odróżnić jakość jednego materiału od drugiego, tak nie ma innej opcji, jak tylko musimy zacząć widzieć różnicę pomiędzy dobrą, obiektywnie muzyką, a tą słabą. Dlatego tak ważne są lekcje muzyki na moim kanale. I głęboko wierzę w to, że właśnie zrozumienie tego jest podstawą do zmiany. Czego słuchamy w domach, tego, jak edukujemy dzieci w placówkach, tego, jaką potem muzykę gramy na Sylwestrze z jedynką i tak dalej. Zakończenie jest takie. Jeżeli jesteście muzykami, to do was apel: twórzcie, wykonujcie i propagujcie dobre rzeczy. Jeżeli jesteście nie muzykami i chcecie dowiedzieć się, jak jeszcze można podrasować swój, jakby na to nie patrzeć, gust, bo te terminy się mieszają, postaram się jeszcze kiedyś coś o tym nagrać, to yy, piszcie, co mogę powiedzieć, co mogę wam podrzucić, jakie dobre, a może jakie złe. Może uczycie się lepiej, jak widzicie złe, a może lepiej się uczycie, jak widzicie dobre i złe. Yy, dajcie znać, bo chcę to zrobić, chcę pomóc, ale czasem nie do końca wiem, bo, bo nie rozumiem, co się dzieje na świecie. Bye!